Wiosną tego roku zaczęliśmy z odnową muru na kaplicy. Przednia ściana z prawej strony była mocno uszkodzona. Wykorzystujemy cegły, które odkładaliśmy na bok przy porządkowaniu kaplicy. Dzięki dotacji z Instytutu POLONIKA uzyskaliśmy finanse na zakup materiałów budowlanych. Chodzi o zaprawę murarską, chodzi o deski. Kupiliśmy także narzędzia i dzięki temu wsparciu możemy teraz właściwie kontynuować ratowanie kaplicy. Gdyby nie ta działalność, prawdopodobnie za kilkanaście, może za dwadzieścia lat kaplica by już mogła przestać istnieć. Staramy się uratować to, co z niej zostało i jakoś zakonserwować te mury, żeby przetrwały do dalszych generacji. Jest to dla nas bardzo ważne miejsce, ponieważ znajdujemy się na terenie tak zwanej Starej Karwiny, która zaniknęła z powodu wydobycia węgla. I ten cmentarz ewangelicki w, ty, w tym miejscu Karwiny jest jedynym miejscem, które zostało zachowane. Jednak od kilkudziesięciu lat już popada w ruinę, więc staramy się uratować to, co z niego zostało. I dzięki wsparciu naszych przyjaciół, dzięki organizacji właściwie Olza Pro, która, której członkowie podjęli się tego zadania, możemy powiedzieć, że udaje nam się przywrócić to miejsce do jakiegoś pierwotnego stanu.
Przychodzę <clears throat> przede wszystkim do tego, że jestem teraz już członkiem organizacji Olza Pro.
A praca na tym cmentarzu jest takim jej projektem sztandarowym. A zupełnie za pierwszym razem przyszedłem dlatego, że po prostu zaprosili mnie znajomi. Mówili, że jest fajne, klimatyczne miejsce. Postanowiłem przyjść i już mi to zostało. Fajny, taki zdrowy, alternatywny sposób na spędzanie soboty. Niestety na co dzień nie zawsze udaje mi się zażywać pod dostatkiem ruchu, także tutaj uzupełniam braki pod tym względem. Miejsce ma oczywiście wymiar, jeśli chodzi o temat Polaków za granicą, bo jesteśmy na terenie pierwotnie polskim, jak wiadomo, a większość grobów tutaj jest polskich, nagrobków jest polskich. Także przez to utrzymywanie i remontowanie tego miejsca oczywiście przyczyniamy się do tego, żeby ta pamięć trwała, bo to jest najlepszym dowodem na to, kto tutaj pierwotnie mieszkał na tym terenie.
Mam na imię Cyryl, przyjechałem tutaj z Katowic do tego pięknego miejsca. Jestem zadowolony z pracy, dlatego że musimy wspierać Polaków za granicą i Polonię, więc jestem bardzo szczęśliwy, że jestem tutaj z wami. Siedziałem w Katowicach, zobaczyłem przez internet, że mają taką organizację Olza Pro w Czechach. E, moja dziewczyna pochodzi z Czech, więc przyjechaliśmy tutaj do czeskiego Cieszyna. Potem e, Stacho zabrał mnie autem do Karwiny, Meksyku na cmentarz i powiedział, że będziemy pracować, więc dlaczego nie? Bardzo, bardzo przyjemnie być w takim otoczeniu z ludźmi, którzy naprawdę chcą coś robić dla Polaków za granicą, dla Polaków w Czeskiej Republice i dla Polonii. Więc myślę, że to jest najważniejsze, co możemy zrobić z mojej strony. Oferować wszystko, co mogę, ale musimy trzymać się razem i będzie to dobrze. Nazwa mówi sama za siebie, że Olza łączy ludzi. Olza łączy Polaków, Czechów. W ekipie mamy Czechów, w ekipie mamy Polaków rodowitych, mamy mieszane rodziny, więc w sumie nic więcej nie powiem. Organizacja działa, to widać, więc mam nadzieję, że to będzie dalej trwało i mam nadzieję, że moja pomoc też będzie potrzebna w tym wszystkim.
No tak to období těch dvou let v podstatě pokračovalo se na re- renovaci té kaple. Podařilo se nám dozdít, dozdít z tohohle pohledu tu levou část, kde vlastně to vypadalo jak po průstřelu kanonem a byla tam díra pod bývalou zvoničkou, takže to se nám podařilo celá ta šikmina i s tím ozdobným prvkem v té, v tom zdivu dodělat. I z druhé strany a v podstatě teďkom pokračujeme dále výkopem, kde se odvodňuje ten pozemek kolem té kaple, aby, aby se ta spodní voda prostě dostala pryč od kapličky a byla takhle zachráněna. Tady na, na těchto brigádách to je krásný, krásný příkaz, příklad toho, jak můžou prostě skupiny lidí, byť třeba i jiného vyznání nebo národnosti nebo takhle, spolupracovat a že všecko jde prostě, když je, když je dobrá nálada a jasně daný cíl. Prostě ano, ta spolupráce, ta pospolitost tady funguje a to si myslím, že to je to největší a nejdůležitější prostě a kor v dnešní době, kdy ta světová, světová situace je různá, tak tady opravdu to funguje a klobouk dolů před tím a díky za to.